Cześć! Na pewno słyszeliście o artykule w brytyjskiej gazecie The Sun, która opisała Łódź jako wymarłe miasto. Ja z racji studiów bywam w Łodzi dosyć często i muszę przyznać, że w większości zgadzam się z tym, co napisane było w tej gazecie. Co prawda prezydent Łodzi próbowała y, wymusić jakieś przeprosiny, y, tłumaczyła w mediach, że tak nie jest, jak piszą Brytyjczycy, ale ona chyba nie chodzi po tych zwykłych dzielnicach Łodzi. Po tych najbiedniejszych, czyli umiejscowionych w centrum. Tam, stojąc na przystanku, można rzeczywiście odnieść wrażenie, że w Łodzi są tylko emeryci, menele i studenci. Często te trzy grupy społeczne mieszają się i przenikają, bo na przykład nieraz student wygląda jak menel, czasem emeryt jest menelem, czasem menel emerytem. Raczej żeby menel był studentem, to się nie spotkałem. Ale w sumie może teraz wygląda jak hipster, a naprawdę jest menelem. Nieważne. Ważne jest to, że stojąc na przystanku, na dziesięciu ludzi, tylko może dwóch nie jest żadnym przedstawicielem żadnej z tych trzech grup. Jednak czy Łódź wymiera? No, nie do końca mi się wydaje, widząc po korkach, tłoku w tramwajach czy autobusach. Tylko problem w tym, że znaczna część ludzi jest przyjezdnych, z okolicznych miast, miejscowości, wsi. Dużo ludzi pracuje tylko w Łodzi, nie mieszka tam. Ja przyznaję się bez bicia, że nie chciałbym mieszkać w Łodzi, naprawdę bym nie chciał, po prostu jakoś tyle czasu, ile tam spędzam, w zupełności mi wystarczy. Jadę na zajęcia, jestem na zajęciach i wracam z zajęć. Nie spędzam wolnego czasu w Łodzi. Nie lubię tego miasta. Może dlatego, że jest tam tylu meneli i praktycznie każdy podchodzi do mnie, yy, prosząc o zapomogę w postaci dwudziestu groszy. A jak grzecznie odmawiam wsparcia finansowego tego menela, to odchodzi obrażony. Jakby mu się co najmniej ta kasa należała. Naprawdę jestem zdania, że The Sun zbyt dużo nie pomylił się co do oceny Łodzi. Nie wiem, czy mieszkańcy wyjechali na wyspy, czy gdziekolwiek indziej. Faktem jest, że w większości pozostali tam emeryci, menele, studenci i przyjezdni. Nie wiem, czy to się kiedyś zmieni. Wiem, że tak jest teraz. A jak jest u was w miastach? Może wszystkie większe miasta prezentują podobną strukturę grup społecznych? Wypowiedzcie się w komentarzach. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, trzymajcie się, cześć.